Macie.
Patrz.
<laughs>
Lol. To jest tak piękne.
Ej, ulepsz mid.
E, znalazłem ten...
Ulepsz
Znalazłem... Znalazłem monitoring.
Ale ołtarzyk zrobiłeś.
Jo!
Znalazłeś monitoring?
Od...
To dawaj.
Tak, wyłączę lockdown.
Wyłączaj. Wyłączaj lockdown.
Ale laguje.
<laughs> A tak go zlagował, bo Winston respił.
Przestań, przestań, bo laguje.
You died.
Dlaczego kurna respisz tego gówna tyle, no?
Jest.
No.
Przestań.
Umarłem, dosłownie się zrespiłem przy S C P jeden siedem trzy.
Dobra.
O kurwa.
Tu jest kod. Ja pierdzielę. Dobra, idź.
Brrr, ale kurwa to jest głośne.
O nie.
Czekaj, tego tyle resp, kurna, no.
Nie, plaga, what the fuck? Co on tutaj robi?
No bo dosłownie powiedział Czuko, że był w monitoringu.
Okej.
O, plaga. Ej, ja, ej, jasny. Chodź tu.
No dosłownie czego powiedział.
Plaga, kurna, dosłownie sekundę temu mówi Hadryś, nie no.
Siema.
Ej, był plaga.
Siema. Nie idź tam, nie idź.
Ej, kurwa, ej, za tobą jest <laughs> tego pirat.
Lol, trollololo, nara.
A ja, ej, ja przecież mam kartę trójkę, dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Ej, czekaj, nie, zos- nie zostawiaj mnie. Aha, zabił mnie.
Mam czarno. Mam czarno.
Zajebiście.
Co jest? Czemu jest czarno?
X D. On się tepnął za mnie. T.
A, bo jeden siedem trzy.
Dobra.
Jesus, ale lagi.
O ja pierdolę.
No ciekawe czemu.
Popsułem kompa.
Jezus Maria, coś ty zrobił, atago.
Siema.
Ale laguje.
Ja pierdzielę.
O.
Pojebało cię.
Dosłownie mam osiem F P S-ów.
Musicie to, musicie, musicie to całe zjarać. Musicie to całe zjarać, niestety.
No musimy zjarać.
Ej, najlepsze jest to, że patrzę się...
Ej, ogólnie czemu, czemu ja umieram od marihuany?
Przedawkowałeś.